Siemano Kubano, witam was widzowie w kolejnym odcinku. A dzisiaj znowu leci reakcja na pioseneczkę, tak jest widzowie, także na samym wstępie oczywiście zostawcie lajka i suba, wbijcie na Vinted, yy, po kozackie koszuleczki.
Siema wariacie, chcesz kupić koszulkę piłkarską, taką idealną na lato, ale ceny cię przerastają? Więc zamiast kupować koszulkę za jakieś trzysta złotych, wbij na mój vinted, na którym za Mystery Boxa z koszulką płacisz sto osiemdziesiąt złotych. Nie wbijesz? Twoja strata. Tylko pamiętaj o kodzie KUBULA, bo wtedy na koszulkę masz minus dziesięć złotych, a na karty piłkarskie minus pięć złotych. Link w komentarzu.
No i co, ja nie przedłużam i od razu lecimy na piosenkę widzowie, tak jest. To jest Czajnik, Friends, do jutra. Już ocenialiśmy widzowie to, ten number. No i co, no i kolejna nutka wlatuje, tak, no też trochę hype jest widać. Kurczę, ale ta nuta chyba lepiej hypowana, nie? No zobacz, no już połowa ponad tego, tak? No nie, nie połowa jeszcze niby, ale... No połowa praktycznie, niech będzie, no. Połowa tego już. Ale go, czyli czy by to faktycznie miało być lepsze? Nie wiem. Ale się dowiem. Numer piątka. Oj, oj, oj. Yy, co my tu mamy? Aha, czyli dużo osób jak Friends to tam jest, nie wiem, z pięć osób? Ostry czajnik, Wika do jutra. Yy, aha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem osób, okej. Czyli osiem osób nad tekstem, no nieźle, nieźle. Eee, nagraj TikToka z piosenką, zgarnij, ale goat. Kurde, co oni mają z tym ale goat? Ja nie mogę. Walą tego tyle, jakby to nie wiem co. Nie wiem. To jest tak jak moje, kurde, nie wiem, siemano Kubano, czy co? Przyszła sąsiadka. Byłem pewien, że to przez słuchanie do jutra, a... <laughs> O jest. Co on tu robi w ogóle? Ja nie wiem. No kurde, co on tu robi? Ja nie wiem. Na pełnej. Ale goat, ale goat. Ten też tu, kurde, dwa, dwa komentarze do, do, do mnie. <laughs> Dostał, kurde, chłop od siebie, od siebie dodał dwa, nie? Każdy pisze komentarz i klika w górę. Ale goat. No co wy macie z tym, kurde? Nie wytrzymam. Ej, oni, nie wiem, oni sobie nawalają, wszyscy co wbijają. O, no jakiś normalny typ się znalazł, ale kurczę. No. Ale go, ale go. Dobra widzowie, walimy tę nutkę, bo nie wiem, jeszcze zobaczę opis. E, co tu jeszcze jest? Aha, standardowo od siebie, ale goat. No cóż, dobra, lecimy widzowie. Walę wam tę nutkę na czterdzieści. Niech wejdzie gorąco, to jest banger jakiś. Taki letniak mi to przypomina już.
Nie tracę czasu na gierki, bo... <laughs> Czekaj. Słuchaj. Ja nie mogę! Kurde, ale generyczne strasznie. No przecież on to też wydał w lato. Nie tracę czasu na gierki, bo oni mówią mi play. Ja. O tutaj ta nuta! Słuchajcie. Tu, tu, tu. Kurde, to jest... Jezu, dlaczego wy tak to robicie? Nie wiem, to jest tragedia. No jeszcze w lato tak samo to wydają, nie?
Może to
No jest na tym samym bicie, co Mortalcio Kinderki. Tak. No naprawdę. To nie było, to było rok temu czy dwa lata? Mniejsza o to, ile to razy było temu, ale ja to po prostu kojarzę, bo słyszę ten beat.
prawda, że lubię się bawić. Mamy przed sobą jeszcze tyle miejsc.
No i diss.
Ile minęło, a wciąż tacy sami. Jeden skład raper powiedziałby.
Czekaj, czekaj, o co tu chodzi? Znowu to jest prawdziwym, spoko.
Może to prawda, że lubię się bawić. Mamy przed sobą jeszcze tyle miejsc. Ile minęło, a wciąż tacy sami. Jeden skład raper powiedziałby gang. Nikt nie ma prawa zabronić mi marzyć.
Jeden skład raper powiedziałby gang. Ganga w gangu cztery osoby. Damn, damn, W bro. <laughs>
Patrzę na świat, jak gdy byliśmy mali. Trzeźwe spojrzenie dziś zakrzywia plastik. Może znajdziemy się
Czekaj chwilę, co kurde? Chodzi tu o to, że oni zwiedzają jakby ten świat i oni nadal są tacy sami, nie zmieniają się i plastik.
jeszcze raz i
Wszystko zaczniemy od nowa, razem od zera budować. Poznasz mnie w
O, ta ładnie wjechała, no właśnie, mówiłem widzowie, że do tamtej wcześniejszej piosenki, kurczę, to nie pasują te dziewczyny. Oni mają tak tragiczny, kurde, głos w tym gołcie, że to jest tragedia. A tutaj, no, ładnie wjechała. No tutaj pasuje im ten głos, wokalnie jest dobrze chyba.
spojrzenie dziś zakrzywia plastik. Może znajdziemy się jeszcze raz i
Twitch.
Wszystko zaczniemy od nowa, razem od zera budować.
No tutaj tak, tutaj na pewno shoutout dla dziewczyn będzie. Na pewno zarąbiście zaśpiewają.
Poznasz mnie w nowych kolorach, przyznaj, że jestem dziś słodka. Może naiwna idiotka.
może to wszystko na pokaz. Tak tylko chowam się w słowach. Zobacz.
Hmm?
Zobacz.
Trochę słabo z tym refrenem wjechali, tak szczerze. Nie wiem, jakoś lepiej by to ogarnął, nie?
Wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni
Albo bez tego już tutaj.
Zobacz.
Wiem, że zostaje do... No, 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 no. Tutaj bez tego już by lepiej było.
Wiem, że zostaję Do jutra, w kieszeni
Mega generyczna piosenka po mojemu, nie? Każdy to wydaje coś takiego podobnego w wakacje.
platynę na półkach, a
No bo taki klimat po prostu jest wakacyjny i kurde logiczne.
Całe crew idziemy.
A to kto, kto to jest? Kto to ten ziomek? Co to za ziomek właśnie, nie wiem.
Dziś całe crew idziemy tylko przed siebie. Nie patrzę, co jest za mną, bo widzę, co zaraz będzie. Czuję się jak na wakacjach, a to moja praca przecież.
Lato przed nami, a myśli uciekają do ciebie, ciebie.
No kurde, no weź, no, no serio? No kurde, widzicie, jaki to jest różnica między Ale Goat a tym? Kurde, no to jest logiczne, ty! Mogli, mogły same chłopaki zaśpiewać tamtą drugą piosenkę, stary, nie? Te, tego Goata same chłopaki walić, a tutaj dziewczyny, nie? Dziewczyny jeszcze niech ten czajnik, czy kto tam, tam jest ostry, czy kto to ten drugi, niech, na, niech tam jakąś swoją zwrotkę dowalą, nie?
O, ja.
Dzielę na pół, wszystko co moje też ma całe crew, yeah. uh. Kładę na stół wszystko, co może im pomóc, bo chociaż każdy z nas ma
Bueno, będą łajbą, mordo. Uh. W.
pół, wszystko co moje też ma całe crew, yeah. uh. Kładę na stół wszystko, co może im pomóc, bo
Czyli oni zwiedzają świat, nie zmieniają się i wiedzą, że zostaną dłużej, tak?
chociaż każdy z nas ma osobne konto. Buduję naprawdę słowa często błądzą. Na końcu i tak zawsze przecież jest samotność.
Aha, czyli... <laughs> Co to jest?
Już
Czyli co by się nie stało, to się nie rozpadną, tak? No dobra.
wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni piątka stuwa. Teraz mam pełen luz. Chcę platynę na półkach, a mieli mnie za durnia. Do jutra.
Kurde, czemu oni w ogóle muzykę tworzą, nie? Nie, że coś, że ich hejtuję, że mam nie wiadomo co do nich, tylko kurczę... Takie pytanie, nie? Czemu oni tworzą muzykę po prostu? Przecież i tak po mojemu więcej na przykład zarobią z tego, że będą odcinek robić, nie? Nie wiem, ale po mojemu, stary, to jakby oni mają na tyle kasy, że powinni zrobić swój beat, stary, swoje rzeczy i ten, nie? No takie jest moje zdanie osobiście, bo po prostu, no nie wiem, no jak można beat zabrać od kinderki, kurde. <laughs> I nie no, kurde, nie wiem, nie wiem szczerze. Tak średnio mi to, powiem wam, widzowie.
Dziś mówię im do jutra. W kieszeni piątka stuwa.
No dobra, no może i tak, no faktycznie, bo jak kurczę tworzą trzyminutowy materiał, to trzyminutowy materiał łatwiej jest zobaczyć cały niż ten odcinek, który ma dwadzieścia minut, tak, no.
Wiem, że zostaję
Dlatego ja też robię odcinki po dziewięć minut, ale będą dłuższe, spokojnie.
do jutra. W kieszeni piątka w stuwa. Teraz mam pełen luz.
Nie wiem, jakby oni mi w muzyce ogólnie, ogólnie w muzyce, nie? To mi nie, ba nie bardzo mi tutaj w ogóle siedzi to szczerze. Dobra, niech robią swoje, wiadomo, ale kurde, nie, zresztą widzowie, cieszę się, że youtuberzy mogą się spełniać, nie? Że takie zarąbiste letniaki wypuszczają. Niech robią tego więcej, na serio, nie? Niech będą, kurde, te reakcje co dwa tygodnie, nie? Niech nawalają tych piosenek i Palion, i Wojan Stary, i wszyscy. Zarąbiście, dzięki.
Chcę platyny na półkach, a mieli mnie za durnia. Do jutra.
O, jaka fajna koszuleczka. Jaką taką koszuleczkę to możecie na Vinted sobie trafić moim. Właśnie, co kupić.
Jutra. Już wiem, że zostaję do jutra.
A to jest ten?
Wiem, że zostaję do jutra.
Jakaś reklama <laughs> telefonu?
W kieszeni piątka. Wiem, że zostaję.
O, tu, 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 no, no, no. <laughs> To chyba dobre jeszcze jak w marketingu.
Wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni piątka stuwa. Teraz mam pełen luz. Chcę platynę na półkach.
Kto to jest? Ten, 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 ten w tej koszulce zarąbistej.
Chcę platynę.
Ten, nie wiem.
Chcę platynę na półkach, a mieli mnie za durnia. Do jutra.
Ej, nie znam tego gościa, tego, wiecie, którego, czy... O, tego, tego, nie znam go w ogóle. Kim on jest? On też należy do tej całej grupy? A tak, bo ile ich było? No siedem, tak. No i jeszcze jedna osoba nad tekstem pracowała. Osiem osób nad tekstem, kurde. Powalone. Jakby oni do tej piosenki, stary, strasznie wajbują, nie? To jest dla nich takie o, ten luzik. Wbiję sobie do kubuli, bo mam ten luzik. No. Zostawiam lajka. Wyspa to lanka. Co? A buty moje, to ja chodzę sobie w lankach. Bez kitu, to takie coś, nie? Wrzucili, kurde, gościa do tego, do basenu i kurde, łatwo z tobą, nie? Utopili go w basenie, stary. <laughs> Powalone, powalone to jest po mojemu, nie? No co, no musimy przejść, widzowie, do najtrudniejszej dla mnie części, czyli ocenianie tego ostateczne, nie? Tragedia nie. Słabe. Wiecie co? Ja muszę tę playlistę kiedyś zmienić. Czy na live, czy kiedyś coś. Muszę tu zmienić dużo. Chyba, tak mi się zdaje, bo nie wiem, no ta piosenka...
Szczerze? No kurde, znowu nie ma podjazdu do Palionowa, nie? Po, po mojemu tak, bo Palion to, no dobra, wydał coś jednak trochę swojego, ale też tam miał kawałek bitu, nie? A tutaj to już jest takie, wiecie, jakby więcej jest tego bitu i widać ten bit, nie? Tutaj to w, refle- w refrenie, a to nie jest na zwrotce, nie? A tutaj na zwrotkach już tak jest troszkę, to widać, nie? Tam jest tu, tun, jeszcze na samym wstępie, no to kurde. Panowie, czym my się będziemy oszukiwać, tak? Ma być szczerość wobec też, kurde, szczerość nawet wobec tego Smajslowa, tak? Musi być szczerzy, wszyscy, tak jest. Najbardziej szczere reakcje tylko u Kubuli. Eee... Ale dobra, ma tam jakąś fabułę niby, dobra. Daję to widzowie przed Dirta wylałem do kranu, też jako średnie, lepsze niż Goat, lepsze niż Dirta do kranu, lepsze niż Kość. Ale lepsze niż Palionowo jednak ostatecznie chyba nie. Tak mi się zdaje, to jest moja opinia tylko. Moje zdanie, tak jest. Eee, się zaraz płaczą jacyś ludzie i powiedzą, że to im się podoba, a ty się nie znasz, że o, wszystko dobrze jest, nie zwracam uwagi na nic, bo tylko, kurde, niedzielni słuchacze wbiją na top pięćdziesiąt popularności i sobie będą słuchać tego nieświadomie, tak? No. A my to do tego podchodzimy poważnie, tak? Nie wiem, czy bym to drugi raz włączył. A, tak, a, taka, taka nuta, taka nuta, o, o taka nuta. Ej, no Szczypson lepszą nutę też nawinął szczerze od nich, nie? Dia-, diaksy, ej, czemu te diaksy tak mi podpasowały? Bo ten refren był fire mega, nie? A tam było apaty, widzowie. Ale widzowie, f-, film dokumentalny to niedługo powstanie o tym. No i co, widzowie? No i jesteśmy już w Minecrafcie. Napiszcie, widzowie, jak wam się ta nutka podoba, jak wam siedzi. Oczywiście lajkujcie, subujcie, wbijajcie na kolejne filmy. No i siema!